Hej, cześć, siemano wam ludzie. Witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w GTA Vice City. Słuchajcie, poprzednia misja, pamiętam, jeszcze ją pamiętam, była dość nieciekawą misją, niestety.
Tomorrow you'll be laughing.
Tam pamiętam, że było troszeczkę faili. Czekajcie, sobie jeszcze przyciszę troszkę. Kurczę, nie nagrywałem strasznie teraz długo, no...
Me, loser.
Z 2, 3, 4 dni dobre będzie. Kiedy miałem taką <clears throat> większą przerwę od nagrywania. Zobaczymy, jak to wyjdzie teraz. <laughs> Mam nadzieję, że okej, ale dobra, no tak jak mówię, no nie nagrywałem po prostu, no rozumiecie, nie miałem czasu. Wy macie akurat o tyle dobrze, że no po prostu macie na bieżąco cały czas. Troszeczkę jestem do przodu tam z kilkoma, że tak powiem, odcinkami. Także jakoś to jest na bieżąco tam wrzucane do mnie na kanał. Więc jest wszystko ogarnięte. Oprócz mnie, no ale dobra. Taki mały szczegół.
Circumstances force a hasty departure.
Dobra, co my tu mamy?
Problem.
Ah, the French want their missile technology back, and after that last incident, I feel it is time to find safer harbors.
Wouldn't it be safer to fly?
I'd be dead before I reach check-in. Besides, I need to get my merchandise out of the country.
Need another gun?
You, my friend, are worth 10 guns. <laughs>
O cholerka, ale ich leci. Ochroń jacht pułkownika za wszelką cenę. Uuu. Pierdziele. Może być ciężko. O, tam ci padli. No strzelaj w niego! Lol, przecież w niego strzeliłem. O co tu chodzi? Nie kminie. Nikogo nie zabiłem. <clears throat> A tu coś się dzieje dalej. O, fuck. Oczyść drogę. Ciekawe czym. No właśnie, ciekawe czym ja mam niby oczyścić.
Dobra, gdzie my tu mamy następnych? Ej! O. Pięknie, pięknie, pięknie. To mi się udało. Kurczę. Czekajcie, nie mogę zejść tutaj na dół czasami? Nie.
Oh my God, they've got a helicopter!
Strzel helikopter. Gdzie on jest?
Tommy, we are being overrun by the French.
O fuck.
Come on, kill them. My country will love it.
LOL. Co to było w ogóle? Dobra, czekajcie, no bo mamy tutaj oczyścić jakoś w ogóle to.
Oh, shoot the helicopter!
Kolejny.
Everywhere I look, there are French. I hate
Co on kombinuje ten helikopter jeden? O fuck. Ty śmieciu jeden z drugim.
Oh, Tommy, take that chopper out! Oh!
for beer, cheeseburger for your fucking French bread.
Nice. Dobra. Okej. Więc musimy jakoś tutaj to ogarnąć wszystko. O, szlak jasny, co to jest? Jakiś wojskowy. Czemu oni w ogóle mnie nie ten? Ja w nich tu strzelam, a oni mi nic nie robią, bez jaj. Coś się zbugowało chyba. Albo i dostaję. O, fuck. Raz to ja dostałem bez kitu. Jak to gówno rozwalić? Czekajcie, czekajcie, może rozwalę to. Jakimś cudem. Byśmy dalej mogli popłynąć w ogóle. Ładuj, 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 ładuj.
No. O, pięknie. O to chodziło. Kurczę, w ogóle się wystraszyłem, myślę, o co chodzi, że ja nie dostaję ten obrażeń, ale jednak
Tomas, you have protected and served me well.
coś tam mi wtłukli.
And now you must leave us before we reach the open seas. I will lower my personal launch. Keep it, my friend. A token of my gratitude.
Uuu.
Thank you, Colonel.
One more request. While I'm away, could you keep an eye on Mercedes for me?
I think she could look after herself, <laughs> but sure, I'll keep an eye out.
Gracias, amigo. Hasta luego.
Adios, amigo.
Czyli co, musimy się jakoś teraz dostać do brzegu chyba. <clears throat> Dobra, gdzie tu jest jakieś coś, żeby wyjść? Tutaj? O, dobra, mamy. Nie wiem, jak to się... Właśnie, jak ja mam tu wyjść? A, dobra, pieprzę to. Nie, inaczej to zrobimy. Wiecie, o co chodzi, nie chcę po prostu się wrypać z powrotem do wody, bo no będzie GG z misji. I ze wszystkiego zresztą, no kurczę. Trochę lipa by była stracić i broń, i tak dalej, i tak dalej. Tędy wyskoczę? Nice. No i dobra. Okej, dzwoni nam telefon.
All right, Tommy, it's Paul. I just heard from a mush that you've been a real naughty boy.
Jak śmiesznie biegnie, lol.
You're acting like the big guy all of a sudden, giving it the big shot thing. Well, don't say I never warned you or nothing. Boasting is a mug's game, son. Anyway, I heard there's some price been put on your head and someone's gonna have a crack at you, so watch yourself. And remember me, mate.
Dobra, czyli co, mamy jakąś misję, czy nie mamy jakiejś misji? Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź tu, chodź tu. Dobrze, dobrze, dobrze. No, właśnie. Podziękowało za podwózkę.
And oh, Jazz, who
To jak wcale to nam się przyda, nie będziemy, kurczę, musieli zapieprzać na piechotę. Ups, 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 ups. LOL! Gdzie ja jestem? O fuck! O, nice. Dobra, czekajcie, ja sobie to wycofam. O, Jesus. Jak ja mam tutaj się dostać na drugą stronę? Już bez jaj. Tędy? Te. Powodzenia. Tu mamy coś.
Mhm. Teraz chyba dobrze. Oh yeah. Dobra, co my tu mamy? Mamy coś do skakania. Hopla. Uuu, jaka fura. Dobra, zmienimy sobie red. Ups, policja, fuck, nie chcę was wjechać. Byłaby lipa. Gdzie ja w ogóle teraz jadę, bo nie ogarniam tego. Aha, jadę tutaj, tutaj. To co, do zapisu by się zdało chyba podjechać, bo w sumie jestem blisko. Trochę za hardkorowa stacja. Mam dużo pitolenia. O też. W sumie? W sumie taka spokojna stacja. Dobra. Mamy w takim razie zapis. Wiem, że was na przykład mogą nudzić te zapisy czy coś takiego, ale no kurczę. Lepiej zapisać niż później, wiecie, żałować, nie? A może nawet dwa razy? Dobra. Gicio. To co, zdałoby się teraz gdzieś pojechać po jakąś jeszcze jedną misję. Chociaż mamy D tylko i mamy tą misję naszej cioci. Tak zwanej, czy tam serio cioci, nie wiem jak tam jest. Już nie pamiętam tego, ale ciocia. Ciocia ma dla nas fajne misje. Z tego co pamiętam. Tam coś z gangami będzie, coś tam, coś tam. Wiecie. Ciocia i gangi, nie?
Do you have dry
Trzeba będzie tam, pamiętam, coś tam ukraść, coś tam schować.
Fights infection and lubricates your.
Także będzie też troszkę tam roboty.
You run out of
Ale kurczę, zdałoby się na tej drugiej wyspie coś kupić, jakieś cokolwiek, żeby można było zapisywać.
dryness upstairs.
Bo tak jeździć z jednej wyspy na drugą to o, masakra. Nienawidzę tego. No niestety muszę... U, tutaj? Serio?
Lol. Myślałem, że tam w środku będzie pod chałupą naszą. A, to ten koleś.
I got us some cannons in the trunk.
Holy shit, where'd you get all this stuff?
Been saving for a rainy day.
<laughs>
You like?
Yeah, I like.
Jak głaszczą. No nie gadajcie, że tego typa mamy rozwalić. O lol. O lol. Będzie masakra.
This place is gonna be crawling with assholes. Be careful.
O masakra.
I'll cover you.
Ja ich troszkę pozałatwiam w ten sposób. Nie mówcie, że tu jadą tym autem. Będzie lipa. Dobra, to mamy jeszcze jednego. Opla. Kurczę, jak to dobrze się obkupić w bronie, bez kitu. Troszkę mam mało pancerza i to nawet, no troszkę bardzo dużo. Troszkę bardzo dużo mało? Mhm. Tak jest, poprawna polszczyzna. Drzwi zablokowane, spróbuj gdzie indziej. Mhm. Czyli co, tędy? No, uważajmy, żeby... O, właśnie. No.
This way.
Boże, weź ty tak nie biegaj szybko. No właśnie. O tym mówię. Nice. Ale Lance już ma mało hapsów. To mi się nie podoba. Wcale, a wcale. Gdzie on pobiegł? A, do domku. O cholera. No mówię, no nie mam kurczę pancerza, no fuck. Żebym wiedział, że tu taka misja teraz będzie. O, już mam 7 tylko. <clears throat> Także wesoło się robi. Czysto.
Lance, nie naciskaj, nie naciskaj, ja cię proszę. Na spokojnie tutaj trzeba to załatwić.
You're gonna get it in the face.
Ty śmieciu jeden. Ma to jak cały magazynek w nich wywalić. Cholera jasna. Nie wiem, czy on nie będzie gdzieś u samej góry. Mi się coś dziwnie wydaje. Tutaj.
Beautiful high ceilings in here.
O fuck. Dobra. Hopla. Śmato. Tam jest dwóch. Trafię? <laughs> Pewno, że trafię. Dobra, mamy jeszcze jednego. Dobry. Panu. To jest czysto. No i tak, gdzie jest ten typek? Uuu, shit.
Diaz! I've come to take over your business!
Tommy, you betrayed me, you idiot! I'm gonna kill you soon!
<laughs> O fuck. Do widzenia panu. Ale jak ładnie dostał, lol.
You stupid pricks! My beautiful house! Look what you done to it!
This is for my brother.
I trusted you, Tommy. I would have had you made.
Say goodnight, Mr. Diaz.
Boom. Posiadłość zdobyta. Uuu, nice. Czyli mam w końcu coś do zapisu. No w końcu. Okej, dobra. Proszę bardzo, możemy sobie ładnie zapisać misję bez problemu. Możemy się, widzę, nawet przebrać. Luźny, ten sam, ten sam. Ale czyste ciuchy przynajmniej. A wyjdziemy, mamy od razu jakąś misję.
Oh, we gotta redecorate this place. We gotta make it look older. I can't stand this look. Tommy, what do you say? What do you say we put a bar in?
You're my lawyer, Rosenberg, not my interior decorator.
Bar? Serio?
Got it? Listen to me. The time to take over this town is now. It's all out there waiting for us.
We need to start seizing territory and let Vice City know we're the new players in town. You know what I'm saying?
What you need is a legitimate front, Tommy. Real estate. It's never done me no harm.
We need to start using some muscle, or we can kiss all that hard work goodbye. Local business know Diaz is dead, and they're refusing to pay protection.
Oh, we could try bribery.
Bribery? Screw bribery. I'll show you how to make them scared. I'll be back here in 5 minutes.
Oho. Dostań się do centrum handlowego w Nord... Coś tam points. Chyba wiem, co to jest za misja. O cholera, aż tutaj. O, to kawałek drogi. Zmienimy sobie radio. Może być w sumie. Taka misja, więc muzyczka spoko. Cholera jasna, znowu na czas mamy coś. Nienawidzę w GTA robić misji na czas. To jest dla mnie w ogóle głupota. Naprawdę w ogóle w żadnej grze nie lubię na czas. No ale kurczę, już zwłaszcza właśnie w GTA. Się powinien, wiecie, gracz cieszyć rozgrywką, a nie się kurczę stresować tym, że nie zdąży tam czy sramnie. No kurczę, no dla mnie porażka. Ale jak to tam woli, lubi, nie? <clears throat> Dobra, nie mamy tak dużo, nie mamy tak mało czasu. Może nam się uda. Dobra, tutaj gdzieś jest wejście. O, jest. Dobra, co mamy tu zrobić? Wybij szyby w sklepach właścicieli i coś tam, coś tam. Serio? Czy miałem to wybić? Aha. No i co, mamy 3 minuty na to. Serio?
Vercetti, remember the name.
O lol. Czekajcie, tu nic nie ma. Tu jest chyba, tak? Nie, amunicja nie. To też nie. LOL.
My beautiful window display.
Dobra. Okej, 2 minuty, niecałe. A nie, całe w sumie. Uuu, jak ładnie. No, to mi się udało w końcu. Dobra.
My store, my wonderful store.
Ty śmieciu jeden. Nie wierzę, nie wierzę. Ile tu jest policji? Ile tu jest policji? Fuck. Co to ma być w ogóle? Za misja durna. Masakra, masakra. Dobra, tam jeszcze mamy po tamtej stronie. Troszkę. Wskazał nam broń. Dobra, nieważne, nieważne, mamy jakieś tam bronie. Gdzie to jest, gdzie to jest? Chyba pod nami. Skoczę. No właśnie, lipa. Dobra, gdzie my mamy tu jeszcze szybę? Lol, co tu się dzieje w ogóle? Nie mam pytań. Czy zaraz zginę?
I run this town now. Me.
Nice, udało się. W ostatniej chwili, ale się udało. Teraz kupować niektóre nieruchomości w mieście. O, no i pięknie. Przy budynku zielony domek oznacza to, że może stać się jego właścicielem. O tym kiedyś tam pamiętam, mówiłem wam nawet, że będzie można już w Vice City kupować właśnie domki. I wiecie, no zapis, zapis. Chodzi o zapis tak naprawdę. No i pięknie. Dobra, zdałoby się teraz stąd jakoś na spokojnie wyjść. Już bez zbędnych ceregieli. Dobra.
Yo, step off.
Było gorąco. Nie miałem już nawet, kurczę, kamizelki.
Tommy, son, have I got a surprise for you? I'm down at recording studios with some major artists. Why don't you pay us a visit?
You know it makes sense, don't ya? See you later.
No i dobra. Okej, kochani, słuchajcie. To by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się odcinek spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapy w górę. No i do zobaczyska w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej!